Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony, z Bestpalm kropka p l. Słyszycie, jak ptaki śpiewają? Ale czad. Jest godzina siedemnasta trzydzieści około. Jak widzicie, jeszcze widno, to nie jest żadna makieta. Dodatkowo ptaki śpiewają. Co prawda te drzewa takie o badyle, jak to, jak to ja mówię, habany, nie mają jeszcze liści, ale nasze mają liście. Ca-, ca-, oj, coś wdepłem. Cały czas i bez przerwy. I chyba to już można powiedzieć z całą stanowczością, że to jest pierwsza zima, kiedy nie trzeba było okrywać palm. Ale o tym pewnie zrobię osobny film, bo teraz film o czymś zupełnie innym i już wam powiem o czym. Zresztą po tytule chyba wiecie. Pewne rzeczy już przyjechały, <laughs> tak jak to mówiłem we wczorajszym filmie. Wagnerianusy cudeńka, prawda? Tak jak mówiłem, od dzisiaj są na sklepie. Jeżeli ktoś ma ochotę sobie kupić małego czteroletniego Wagnerianusa, to oczywiście zapraszam na stronę sklepu. A teraz przechodzę do kolejnych roślin. Tutaj za Wagnerianusami schowały się piękne małe Trachycarpus Winsan. E, na którymś tutaj paszporcie będę miał napisane, kiedy one zostały wysiane. zero trzy dwa tysiące osiemnaście, więc mają dwa lata. E, tak wygląda e, dwuletni Trachycarpus Winsan. One mniej więcej od takiej, od takiego rozmiaru zaczynają, zaczynają zasuwać. A jest ich tutaj co niemiara. Tutaj jest sto pięćdziesiąt sztuk, z czego sto jest już sprzedanych przez Facebooka. E, jeżeli ktoś chce, od jutra na Facebooku Trachycarpus Winsan do kupienia w bardzo dobrej cenie. A co to jest Trachycarpus Winsan? A no już chyba wiecie, tak? Tutaj na górze teraz podepnę film, ten, w którym mówiłem, jak były nasiona. E, co to jest Trachycarpus Winsan? Jest to jeden z najszybciej rosnących trachycarpusów. Tak jak mówiłem na filmie o nasionach, Trachycarpus Winsan to jest jeden z najszybciej rosnących trachycarpusów. Potrafi tak zasuwać, że po prostu szok. Pokażę wam tutaj jeszcze zdjęcia wkleję. E, tak jak wklejałem przy nasionach. E, gościu, nie pamiętam jak ma na imię, Gary czy jakiś z, z U S A, ze stanu Ohio, posadził sobie no większego od tego, bo jego roślina miała chyba cztery lata, więc już miała taki dosyć, dosyć pień. E, No, większa od tej w każdym razie ze dwa razy, albo trzy. I on ma w tej chwili, to minęło cztery lata i palma ma cztery metry. Nie uwierzycie po prostu. E, jeszcze do niego ostatnio pisałem, wysyłał po kolei zdjęcia, e, jak te jego rośliny wyglądały rok po roku. I to jest po prostu szok. dwa tysiące chyba szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, tak, zgadza się, bo dwudziesty się zaczął, więc w tym roku jeszcze nie rosła, więc przez cztery lata urosła. Ona była posadzona, chyba miała metr, cztero, czteroletnia, <laughs> więc ta jest dwuletnia, za dwa latka będzie miała metr. E, I urosła trzy metry w przeciągu czterech lat. To jest po prostu szok, bo moja, ta, która jest tutaj, najstarsza, e, jest tu już piętnaście lat i ma w tej chwili może trzy i pół metra, tak mniej więcej około. No ale to raczej nie ma się co porównywać, tak? Tamta tak urosła w cztery lata, a moja w piętnaście i to w dodatku mniej. Także jeszcze raz mówię, Trachycarpuswinsan do kupienia od jutra na sklepie w w w kropka bestpalm kropka p l. Czym on się jeszcze charakteryzuje, ten Trachycarpus? On ma zupełnie okrągłe liście, czyli coś takiego. Tu jest ogonek liściowy, a liść leci dookoła. I to też jest taka nietypowa rzecz, tylko i wyłącznie dla tego Trachycarpusa. To jest Trachycarpus fortunei odmiany Winsan. Nie tak jak inne tam odmiany Martianus czy Nanus, to nie są Fortunei, ten jest Fortunei, tylko odmiany Winsan. Także bardzo zachęcam, jeżeli ktoś chce, ja będę sadził, może ze dwa sobie posadzę, żeby zobaczyć, jak to zasuwa, bo bardzo jestem ciekawy. Posadzę też oczywiście inne hybrydy, które przyszły. O każdej coś oczywiście opowiem w osobnym filmie. Trachycarpuswinsan, serdecznie zapraszam. w w w kropka bestpalm kropka p l, jeżeli chcecie. Chyba zostało około pięćdziesiąt sztuk z tych stu pięćdziesięciu, które już ludzie zarezerwowali przez Facebooka. Trzymajcie się, życzę Wam wspaniałego dnia i pamiętajcie, o, zapalmiamy Polskę. Marek Malec z bestpalm kropka p l, subskrybujcie kanał. Cześć.